Można tylko z Elvisem. Budka Suflera, zespół Legenda. Ich Jolkę czy Takie tango nucą wszyscy. Są już 40 lat na scenie. Papa D. W rytm ich piosenek tańczy cała Polska. Kto by pomyślał, że grają już 30 lat. Stachurski, legenda muzyki tanecznej. 20 lat pracy artystycznej. Blue Cafe, 15 lat na scenie. Niepowtarzalne brzmienie i porywające melodie to ich specjalność. To nie koniec emocji. O to, żeby temperatura rosła z każdą minutą, zadbają też nasze gwiazdy, które Polacy kochają najbardziej. A będzie ich cała plejada. Sylwia Grzeszczak, księżniczka władająca listami hitów. Enej, zwycięzcy show Must Be The Music, tylko muzyka. Norbi, nikt tak jak on nie wie, że kobiety są gorące. Przystojni, zdolni i uwielbiani. Jednym słowem, Pectus. Red Lips, półfinaliści show Must Be The Music, tylko muzyka. Charyzmatyczna Urszula. Jej przeboje zna cała Polska. Niegrzeczny, nieprzewidywalny i fascynujący Maciej Maleńczuk. Andrzej Cierniewski. On trzyma w ramionach cały świat. Maryla Rodowicz, jedyna królowa polskiej muzyki. Patrycja Markowska. Ona muzykę ma we krwi. Wolver, laureaci Sopot Top Trendy Festival. Golec Orkiestra, muzyczna lawina prosto z gór. Piękna i równie utalentowana Natasza Urbańska. Pełen młodzieńczej energii zespół Lemon. Mocne rockowe brzmienie zapewni Lombard. Piersi pełne wspaniałych hitów. Porywający i zachwycający Carlos Ferreira. Podbijający listy przebojów zespół Loka. Nowy, odmieniony i jeszcze lepszy Michał Wiśniewski. Szokująca, niegrzeczna i magnetyzująca Margaret. Na tej imprezie obecność jest obowiązkowa. Gdynia nie była tak gorąca nawet latem. Sylwestrowa moc przebojów 2013. Startujemy 31 grudnia o 20.
Najważniejsze pokazy.
Tu przyszli ludzie, którzy kochają sztukę, a moda też jest sztuką.
Najgłośniejsze premiery.
To jest portret Wałęsy w wydaniu Andrzeja Wajdy.
Koncerty wielkich gwiazd i spektakle teatralne.
Jest właśnie i wesoło, i troszeczkę goło.
Poczuj atmosferę wielkiego świata sztuki i show biznesu.
Po prostu trudny do określenia czad.
I to jest najpiękniejsze.
Zoom na miasto. Dzisiaj o 22 w Polsat Cafe. Złe przeczucie
Co za żmija.
czy dobry instynkt?
Pani doktor go podrywała.
Prawdę odkryją specjaliści.
Zaczynamy obserwację.
Kłamstwa przychodzą im bez wysiłku.
Okazało się, że ma romans z pana córką. Chłopaki, alarm!
Czy konfrontacja też będzie tak łatwa? Zdrady od poniedziałku do środy i w piątki o 20 w Polsat Cafe. Największe skandale i szokujące wpadki gwiazd. Zdrady i super tajne śluby, o których mówił cały świat.
Prawdziwa atmosfera miłości. Mówiła: cholera, mam męża.
W magicznej krainie showbiznesu nic nie da się ukryć, szczególnie gdy tajemnica jest krągła i silikonowa. Oglądaj najciekawsze rankingi Hollywood w poniedziałki i wtorki o 21 w Polsat Cafe. Zobacz, jakie pułapki czekają na sklepowych półkach.
Co kryją sklepowe ciastka? Kuchnia zamknięta.
Jak przygotować wartościowe i pyszne dania bez udziału największych spożywczych terrorystów?
Z żartami jak z solą. Nie przesadź, bo zabolą. Ziarna soi zawierają zdrowe, nienasycone kwasy tłuszczowe. Rośliny strączkowe mogą Was zaskoczyć.
Zdrowie na widelcu. W czwartek o 22 w Polsat Cafe.
Polsat Cafe. Żeby dobry mieć dzień, poczuj radość i smak. Lipton powie ci wnet, jak to zrobić od tak. Jeśli pomóc masz chęć, serce wierzy, że tak. Dołącz do nas już dziś, gdy orkiestra da znak. Lipton, Lipton gra.
Lipton gra z orkiestrą. Wybierając herbatę Lipton, wspierasz Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Wielka.
Wyprzedaż.
I to na wszystko.
Wszystko minus 30%. CCC sprawdź w najbliższym salonie.
W JYSK zaczynamy wyprzedaż z ogromnymi rabatami. Już teraz. Rabat od 20 do 50% na wszystkie komody i kredensy. Na przykład komoda już za 135 zł. Rabat do 45%. Lub kredens już za 220 zł. Rabat do 50%. Zobacz więcej fantastycznych ofert w naszej gazetce lub kupuj na jysk.pl. Jysk. Dobra oferta.
Było sobie kiedyś miasteczko, którego mieszkańcy zapomnieli o delikatności. Dopiero kiedy zjawiła się fioletowa krowa z zapasem najdelikatniejszej czekolady z alpejskiego mleka, wszystko się zmieniło. Ludzie zaczęli się przytulać, a bracia sielscy pogodzili się po 50 latach. Dzięki, fioletowa krowo. Milka, śmiało, bądźmy delikatni.
Nasz ulubiony obiad? Zdradzę Wam mój sekret. Łosoś norweski. Ponieważ hodowany jest w zimnych i krystalicznie czystych wodach Norwegii oraz w otoczeniu dziewiczej przyrody, jest zawsze doskonale świeży i przepyszny. Uwielbiamy go.
Łosoś norweski, naturalnie, że z Norwegii.
Wielka.
Wyprzedaż.
I to na wszystko!
Wszystko minus 30%. CCC sprawdź.
22.
Nareszcie blask diamentów i wymarzona objętość włosów idą w parze. Odkryj nową linię Nivea Diamond Volume. Ultralekka formuła z diamentowym pyłem dodaje Twoim włosom blasku i wymarzonej objętości bez obciążania. Nie potrzebujesz niczego więcej, aby olśniewać. Wypróbuj nową linię Diamond Volume od Nivea.
Święta na Twoich zasadach? Tylko z Iplą, największą telewizją internetową. Gwiazdy światowego kina, hollywoodzkie hity dla całej rodziny, całe sezony lubianych seriali i największe produkcje filmowe. Oglądaj w Ipli, gdzie chcesz, kiedy chcesz i na czym chcesz. Legalnie. Ipla. Święta na Twoich zasadach.
Jaką kaszkę wybierasz dla swojego malucha?
Smaczną. I taką, która pomaga mu się rozwijać.
A gdyby jej składniki pomagały wspierać odporność?
<laughs> To byłby ideał.
W kaszkach Nestle połączyliśmy owoce, zboża, bakterie Bifidus BL i immunoskładniki pomagające wspierać odporność. Kaszki Nestle. Smak, rozwój i ochrona. Teraz ulubione smaki kaszek Nestle w promocji. 20% gratis.
A to czerwone to co? Sztuka nowoczesna.
Bogowie, to już widać schyłek naszej kolekcji.
Co widać? O czym wy...
Na Olimp to coś zrobiło idealne espresso.
Co zrobiło kto?
I trójwarstwowe latte macchiato. Arcydzieło.
Spokojnie, wstrzymajmy się z zachwytem, póki nie skosztuje.
Stój ty, starociu, ty, to moja kawa.
Moja.
Ktoś tu chyba upadł na głowę.
Bosko smakuje i tak też wygląda. Nescafe Dolce Gusto.
Sylwestrowa moc przebojów w Gdyni. Lemon, Enej, Margaret. W Sylwestra tylko jedna rzecz jest obowiązkowa. Szampańska zabawa. A tej podczas sylwestrowej mocy przebojów nie zabraknie. Powitaj gorąco nowy rok. Specjalnie dla Was wystąpią pierwsi Maryla Rodowicz, Donatan i Kleo, Krzysztof Krawczyk, Budka Suflera, Urszula, Maciej Maleńczuk, Blue Cafe, Sylwia Grzeszczak. W trakcie sylwestrowej mocy przebojów moc nagród do wygrania. Co godzinę nowoczesny samochód lub 50 tysięcy złotych w gotówce. Ale uwaga, nie musisz czekać do Sylwestra. Zagraj już teraz o samochód lub o 50 tysięcy złotych. Wyślij SMS o treści Sylwester pod 7370.
Polsat Cafe. Teraz w Rossmannie nowa promocja z głową. Bardzo rozsądne 18,99 za odżywkę do włosów OC. Rossmann. Pragnienia i potrzeby.
Jesteś gorącą dziewczyną o nieziemskich mocach. Pomyśl, co może się stać. Dostajesz telefon alarmowy i ignorujesz go. Poznajesz Playboya o nieziemskich mocach. Nowy super Playboy dla niej. A na gwiazdkę podaruj jeden z zestawów świątecznych Playboy dla niej i dla niego. Gwarancja udanego prezentu.
U nas każdy poranek jest taki sam, pełen bieganiny. Mama znów próbuje, by do śniadania było coś zdrowego. Ale dzieci to dzieci, czasem grymaszą. No i wtedy wchodzę ja, cała na pomarańczowo. Bo jako szklanka soku Tymbark jestem pierwszą z 5 zalecanych porcji owoców lub warzyw. Tak lubianą przez całą rodzinę.
Szklanka soku do śniadania. Tymbark. Kochaj życie.
Problemy z układem moczowym? Zadbaj o siebie, weź Apo-Uro Plus. Żurawina wielkoowocowa, liście pokrzywy, korzeń pietruszki, nasiona dyni, zielona herbata. Apo-Uro Plus kompleksowo działa na drogi moczowe. Wystarczy jedna kapsułka dziennie.
Żeby dobry mieć dzień, poczuj radość i smak. Lipton powie ci wnet, jak to zrobić od tak.
Jeśli pomóc masz chęć, serce wierzy, że tak. Dołącz do nas już dziś, gdy orkiestra ta zna. Lipton, Lipton gra.
Lipton gra z orkiestrą. Wybierając herbatę Lipton, wspierasz Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Cały rok czekasz na tę jedną gwiazdkę. Ale w tym roku dostaniesz nie jedną, ale całą plejadę najlepszych gwiazd. Nie tylko na święta, ale tylko od cyfrowego Polsatu. Tak wiele za tak niewiele. Jeden zestaw, a radość dla całej rodziny. Telewizja 6 miesięcy bez opłat, a do tego dwa tablety i internet LTE za jedyne 30 zł miesięcznie. Cyfrowy Polsat na gwiazdkę.
W Media Expert wygrywasz podwójnie. Teraz w Media Expert czyszczenie magazynów. Na przykład szybki i wydajny tablet Prestigio, doskonały wyświetlacz, czterordzeniowy procesor graficzny, 16 giga pamięci za jedyne 499 zł. Media Expert. Włączamy niskie ceny w sklepach i na mediaexpert.pl.
No cześć, stary. No słuchaj, dostałem, wiesz, rolę w filmie w Stanach. Także jest atomowo. A, lecę do Los Angeles jutro. No. Także wiesz, no trochę się dzieje.
Hej, w radiu telefonerer. Jag har erhållit svar från departementen. De behöver inte ligga under maskin. Är det möjligt att vi börjar det imorgon?
Tanie branie? Tylko Avans. Teraz wielka wyprzedaż. Weź telewizor LED marki Philips 32 cale w specjalnej wyprzedażowej cenie. Kupuj w sklepach Avans i na avans.pl.
Najważniejsze pokazy.
Tu przyszli ludzie, którzy kochają sztukę, a moda też jest sztuką.
Najgłośniejsze premiery.
To jest portret Wałęsy w wydaniu Andrzeja Wajdy.
Koncerty wielkich gwiazd i spektakle teatralne.
Jest właśnie i wesoło, i troszeczkę goło.
Poczuj atmosferę wielkiego świata sztuki i show biznesu.
Po prostu trudny do określenia czad.
I to jest najpiękniejsze.
Zoom na miasto. Dzisiaj o 22 w Polsat Cafe.
Na program zaprasza sponsor, twórca Akademii Kulinarnej Whirlpool.
Witam.